Halo, słychać mnie? Słychać mnie? A więc chciałbym przedstawić mój quiz jedną minutę temu. Nie śpieszyłem się. Dotyczący jakie gry się. No i ponieważ został dodany minutę temu, to nikt jeszcze w niego nie wchodził. Dobra, nie będę uzupełniał, ale w każdym razie tutaj są takie pytania. Wszystkie pytania to jest jaką grę wolisz. O, to jest. Tutaj jest najwięcej gier do wyboru. Dun, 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 dun. Ale to ty. Jo. No to.